No więc ja, Romuald Piątek, przystępuję do pohańbienia drugiego prezydenta Konstytucji, Godła i Flagi. I będę starał się, żeby jak najkrótszy filmik, potem będę łączył. Pani premier, jest pani Alfonsem, kurwą i cwelem burdelu państwowego. Panie prezydencie, jest pan Alfonsem, kurwą i cwelem burdelu państwowego. Jest pan ignorantem dosłownie. No ale tak działa państwo. Proszę. Prezydent jakiego państwa? Zbrodniczego, totalitarnego, policyjnego. Tu są terminy palenia flag. Ile ja flag spaliłem. Państwo, a funkcjonariusze zbrodnicze, totalitarne, policyjne. Tak jak przed chwilą powiedziałem. Nie można uzyskać sprawiedliwego wyroku. Muszą być sądy dyscyplinarne z ławą przysięgłych. W Sądzie Najwyższym musi być całkowita inna reorganizacja, gdzie musi być również prokurator z urzędu, bo tu już jest za wysoko, bo przecież był po drodze sąd apelacyjny, który co? Trzy osoby nie potrafili rozpoznać istoty sprawy.
No więc ja, Romuald Piątek, przystępuję do pohańbienia drugiego prezydenta Konstytucji, Godła i Flagi.
Musi być przede wszystkim, to co jest najważniejsze, musi istnieć instytucja prokuratora niezależnego i wtedy osoba, która zna się na prawo, na przykład taki jak ja, który się nie będzie bał oskarżyć kogokolwiek, taka
I będę starał się, żeby jak najkrótszy filmik, potem będę łączył. Pani premier, pani Alfonsem
funkcja, taka instytucja jest w Stanach Zjednoczonych. Kurwą i cwelem burdelu państwowego. Gdyby u nas była, to ja znając prawo, a dowiadując się o jakiejś sprawie lub ktoś by mnie poprosił, mając dowody, na podstawie tych dowodów każdego bym oskarżył, musiałby być wyrok.
Panie prezydencie, jest pan Alfonsem
Kurwą i cwelem burdelu państwowego.
u mnie,
Nie wydano wyroku, jest pan przeciwko mnie za znieważanie prokuratora, sędziego i prezydenta, no żeby się sprawa nie wydała.
ignorantem dosłownie. No ale tak działa państwo. Proszę. Prezydent jakiego państwa?
Ale ja również musiałem akty oskarżenia.
Zbrodniczego, totalitarnego, policyjnego.
Policyjnego. Wniosłem dokładnie 19, 16 głównych, ale potem były dwa przeciwstawne i jeden, który był na początku, który sobie rozdzielili, proszę Państwa.
Tu są terminy palenia flag. Ile ja flag spaliłem.
No więc państwo mamy, jakie mamy, prawda?
Państwo,
Funkcjonariusze zbrodnicze, totalitarne, policyjne, tak jak przed chwilą powiedziałem.
mam teraz flagę.
Proszę Państwa, no to jest flaga.
Nie można uzyskać sprawiedliwego wyroku, prawda? Muszą być sądy dyscyplinarne złamał przysięgę.
Żeby nie dopuścić do procesu, to napisali, że to jest wkład materiału nie na maści.
W Sądzie Najwyższym musi być całkowita inna reorganizacja, gdzie musi być również prokurator
Na filmikach wszystko tam jest. No więc ja drę flagę.
z urzędu, bo tu już jest za wysoko, bo przecież był po drodze sąd apelacyjny, który co? Trzy osoby nie potrafili rozpoznać istoty sprawy. Musi być przede wszystkim to, co jest najważniejsze, musi istnieć instytucja prokuratora niezależnego i wtedy osoba, która zna się na prawo, na przykład taki jak ja, który się nie będzie bał oskarżyć kogokolwiek, taka funkcja, taka instytucja jest w Stanach Zjednoczonych.
Przepraszam, to jest... Co to jest? Szmata? Bo ja mam takie postanowienie, że to jest wkład materiału nie na maści. Nie, to jest... Chociaż podarta, ale to zawsze będzie flaga. Teraz konstytucja.
Gdyby u nas była, to ja znając prawo, a dowiadując się o jakiejś sprawie lub ktoś by mnie poprosił, mając dowody, na podstawie tych dowodów każdego bym oskarżył, musiałby być wyrok.
Mafijne prawo nie przewiduje kontroli władzy sądowniczej.
U mnie nie wydano wyroku przeciwko mnie za znieważanie prokuratora sędziego i prezydenta, Tymczasem nastąpiła zmowa, ale ja również musiałem akt oskarżenia.
Ale jest prokurator, to prokurator ma oskarżyć sędziego, który świadomie łamie prawo, żeby się sprawa nie wydała. Ale
I wniosłem dokładnie 19, 16 głównych, ale potem były dwa przeciwstawne i jeden, który był na początku, który sobie rozdzielili, proszę Państwa.
ma wszystko. Teraz przystępuję do palenia. I na końcu, proszę Państwa,
No więc, jak mówiłem, państwo mamy jakie mamy, prawda?
główna na portrety i zrobię zdjęcie.
Mam teraz flagę. No proszę Państwa, no przecież to jest flaga, prawda? Żeby nie dopuścić do procesu, to napisali, że to jest wkład materiału nie na maści.
Nie wiadomo, czy to się będzie chciała palić. W kolejności. No, konstytucji tutaj konstytucja.
Na filmikach wszystko tam jest. No więc ja drę flagę. To może bardziej. Przepraszam, to jest... Co to jest? Szmata? Bo ja mam takie postanowienie, że to jest wkład materiału nie na maści. Nie, to jest... Chociaż podarta, ale to zawsze będzie flaga. Proszę, konstytucja. No. Mafijne prawo ustanowione.
Teraz konstytucja.
Mafijne prawo nie przewiduje kontroli władzy sądowniczej. Ale jest prokurator. To prokurator ma oskarżyć sędziego, który świadomie łamie prawo. Tymczasem nastąpiła zmowa i cóż jest? Pani premier teraz przystępuje do palenia.
Chyba ma wszystko. I na końcu, proszę Państwa,
Jak mówiłem, główna na portrecie i zrobię zdjęcie.
Ignorant. Żeby funkcjonariusz nie znał artykułu 253 KPA,
Czy jest zobowiązany przyjmować na skargi osobiście?
no jak można komuś
Swojemu podwładnemu wierzyć na 100%. To nie wiadomo, czy to się będzie chciała palić. Ale w kolejności oczywiście. Dobrze, w konstytucji, bo to jest konstytucja. Prezydent. Marionetka. No, może bardziej.
Kukła. Jeśli prezydent
Mianuje premiera, a skargi na niego nie przyjmuje, sędziów mianuje, ambasadorów przyjmuje, a oni na skargi tak nie przyjmują. Proszę, konstytucja. Godne, tak? W życiu bym nie pomyślał, że coś takiego muszę robić. I to jest drugie.
inne prawo ustanowione?
Ja również nie cofnę się, jeśli nie
nic nie dadzą moje kroki tutaj do polityków brytyjskich, również pohańbię brytyjską flagę.
Znaczy tak samo nakręcę taki filmik, jak tutaj. Takie państwo mamy. Zbrodnicze, totalitarne, policyjne. Korporacje zawodowe prawników stosują tak zwane samodzierżawie prawa.
Pani premier,
No i flaga. Flaga, żeby się lepiej paliła.
ignorant.
To już mam doświadczenie, bo to jest
Żeby funkcjonariusz nie znał artykułu 253 KPA,
szósta, czy jest zobowiązane przyjmować na skargi osobiście?
Flaga
palona, hańbiona.
No jak można komuś tamta była podeptana, ale dlatego zostawiłem, że nie mam trzeciej.
Swojemu podwładnemu wierzyć na 100%.
Właściwie mam, ale chcę ją sobie zostawić jedną do... Porwana, podeptana, spalona i ta
prezydent.
Marionetka.
porwana będzie w gówno.
Kukła.
I apeluję do wszystkich patriotów, mianuje
Jeśli prezydent
Żeby doprowadzili do publicznego procesu, to nie ja się boję.
premiera, a skargi na niego nie przyjmuje, sędziów mianuje, ambasadorów przyjmuje, a oni na skargi tak nie przyjmują.
Takich pokrzywdzonych to są tysiące w Polsce.
Ja mam uszykowaną wodę, także w razie gdyby. W życiu bym nie pomyślał, że coś takiego muszę robić.
to jest sztuczny materiał, więc on się
I to jest drugie. Ja również nie cofnę się, jeśli nie...
tli najpierw, a dopiero potem się pali. Nic nie dadzą moje kroki tutaj do polityków
To jest siódma flaga, proszę Państwa.
brytyjskich, również pohańbię
Palona i hańbiona.
brytyjską flagę.
To oczywiście ja w trzeciej części pokażę te odmowy, te dowody.
Znaczy tak samo nakręcę taki filmik, jak tutaj.
Takie państwo mamy. Zbrodnicze, totalitarne, policyjne. Korporacje zawodowych prawników stosują tak zwane samodzierżawie prawa.
Tak, i teraz, proszę Państwa,
To co mówiłem.
Tylko musimy to
Zgasnąć i będzie w gównach, tak jak za pierwszym razem, bo to jest
No i flaga. Flaga, żeby się lepiej paliła. Już mam doświadczenie, szósta flaga palona, hańbiona. Tamta była podeptana, ale dlatego zostawiłem, że nie mam trzeciej. Właściwie mam, ale chcę ją sobie zostawić jedną do... Także porwana, podeptana, spalona i ta porwana będzie w gówno.
Teraz ja mam uszykowane gówna, jeszcze gazetę mam.
I apeluję do wszystkich patriotów, żeby doprowadzili do publicznego procesu. To nie ja się boję.
To chyba widać wyraźnie są gówna, prawda?
Takich pokrzywdzonych to są tysiące w Polsce. Ja mam uszykowaną wodę, także w razie gdyby.
To jest sztuczny materiał, więc on się,
Proszę Państwa,
tli najpierw, a dopiero potem się pali.
Państwo, to jest siódma flaga, proszę Państwa, palona
Premier, prezydent. Gówniane państwo.
i hańbiona. Oczywiście ja w trzeciej części pokażę te odmowy, te dowody. To nie ja się boję procesu. No i na tym chyba zakończę.
Tak, i teraz, proszę Państwa,
Co mam więcej powiedzieć? Ja tu 3 lata jestem w krzakach. I co, mam tu zdechnąć?
To co mówiłem.
Tylko musimy to zgasnąć i będzie w gównach, tak jak za pierwszym razem.
dobrze. Teraz ja mam uszykowane gówna, jeszcze gazetę mam. To chyba widać wyraźnie są gówna, prawda?
Proszę Państwa,
Państwo.
Premier, prezydent. Gówniane państwo.
To nie ja się boję procesu. No i na tym chyba zakończę. Cóż mam więcej powiedzieć? Ja tu 3 lata jestem w krzakach. I co, mam tu zdechnąć? Dobrze.